Witam serdecznie wszystkie osoby zainteresowane badaniem kosmicznych zależności między tym, co dzieje się na niebie, a tym, co dzieje się tu u nas na Ziemi. Spokojnie, to tylko astrologia. Dziś będę interpretował dla Was kosmogram pełni w byku, ale wcześniej pozwolę sobie zaprosić Was na mój profil Patronite. Wspierając mnie, dajecie mi szansę robić to, co uwielbiam, czyli dzielić się wiedzą z ludźmi na żywo czy w internecie. Na żywo na przykład w ramach spotkań astrologicznych w Turnusie na Wolskiej. I wspierając mnie przez Patronite otrzymujecie wiele fajnych bonusów. Między innymi możliwość uczestniczenia w astroseminariach online, w ramach których interpretujemy wasze kosmogramy. Najbliższe takie astroseminarium wydarzy się 27 października w poniedziałek o godzinie 19. Zapraszam. A jeśli nie możecie być, to zawsze dostępne będzie nagranie. Oczywiście w postach na Patronite. A teraz biorę się do pracy. Pełnia byka wydarzy się 5 listopada o godzinie 14:19 dokładnie w Warszawie. I to będzie środa. Pełnia to inaczej spotkanie światła dziennego ze światłem nocnym w ramach aspektu opozycji, czyli naprzeciwko siebie stoją Słońce i księżyc. W ten sposób księżyc całą powierzchnią odbija światło Słońca w nocy. I z mroków nocy może wyjść to, czego za dnia nie jesteśmy w stanie dostrzec. Także pełnia jest o poszerzeniu świadomości. To, co aktywne, eksternalizujące, twórcze, spotyka się z tym, co pasywne, wewnętrzne, emocjonalne, instynktowne i oparte o przeszłość. Czyli mamy dopełnienie dwóch elementów polaryzacji. Coś, co jest różne, nagle zaczyna ze sobą współpracować po to, aby pokazać jakąś pełnię. Każdy medal ma dwie strony. O to chodzi. Aby zrozumieć, co dają nam te obie strony. W sumie. Skorpion, bo jeśli mówimy o pełni w byku, no to słońce musi być w skorpionie. Skorpion jest archetypem powiązanym ze śmiercią, transformacją, regeneracją, głębią i niezwykle intensywnym przeżywaniem. Zresztą intensywność to jest domena wszystkich znaków stałych, czyli skorpiona, wodnika, lwa i byka. A z kolei byk to jest to, co powiązane z przyrodą, cielesnością, przyjemnością, byciem w strefie komfortu. Najlepiej jest wyjaśnić, o co chodzi w tej polaryzacji skorpion-byk poprzez mit Persefony. Persefona była córką Demeter, czyli bogini obfitości i płodności, czyli tego, co związane z przyrodą.
Persefona pewnego dnia została porwana przez Hadesa, brata Demeter. Hades, król podziemi, władca śmierci, zabrał ją do swojego mrocznego królestwa. Tam nakarmił ją granatem, co rozbudziło zmysłowe pożądanie i przywiązanie Persefony do Hadesa. Kiedy córka Demeter znajdowała się pod ziemią, jej matka przeżywała żałobę. Demeter, pogrążona w żalu i rozpaczy, nie była w stanie zasilać życiodajną energią przyrody. W związku z tym wszystko naokoło zaczęło obumierać, a ludzie nie mieli z czego składać ofiar bogom. Zeus to zobaczywszy stwierdził, że trzeba zrobić z tym porządek. Jako brat Demeter i Hadesa był w stanie jakoś negocjować, a też jako władca bogów, jakoś ustawić tę sytuację. I doszło do zawarcia paktu. Aby ludzie mogli składać bogom ofiary i aby przyroda mogła odżyć na nowo, a Demeter nie musiała już opłakiwać swojej córki, to Persefona przez pół roku będzie nad ziemią, a pół roku będzie pod ziemią. Czyli pół roku dla matki, pół roku dla męża. I w ten sposób starożytni Grecy i Greczynki wyjaśnili sobie zmiany pór roku. Lato, wiosna, czas, kiedy Demeter może cieszyć się obecnością swojej córki. Jesień, zima, czas, kiedy Persefona schodzi pod ziemię. Wychodzi na to, że w ramach cyklu rocznego, a może w ogóle w ramach naszego życia, potrzebujemy czasu na to, aby rozkwitnąć, ale też i czasu na to, żeby się zregenerować. Jest moment, kiedy dzielimy się ze światem tym, co w nas najlepsze, ale jest też czas, kiedy potrzebujemy wycofać się po to, aby coś zintegrować, przemyśleć, doświadczyć w głębi. Skorpion jako znak wodny odpowiada oczywiście za przeżywanie, czucie, to co związane z życiem wewnętrznym. Byk jako znak ziemski odpowiada za materię. I tak się składa, że w ramach tego kosmogramu księżyc znajduje się nie tylko w byku, ale również i w drugim sektorze, który jest powiązany z bykiem, czyli z tym, co mamy w materii, co posiadamy, a posiadamy przede wszystkim nasze ciało. Więc pełnia byka jest od tego, aby celebrować nasze siły regeneracyjno-reprodukcyjne w ciele.
Przyjemne, ale i nieproste zadanie. W świecie, w którym żyjemy, nasze ciało głównie służy nam jako, no właśnie, narzędzie pracy, <laughs> szansa wysiłku. Róbmy tak, aby zarabiać. Wszystko przeliczane jest przez kategorię zysku ekonomicznego, a byk stara się nam przypomnieć, że ciało jest przede wszystkim od doświadczania zmysłowego. Poruszamy się w czasie i przestrzeni nie tylko, żeby zarabiać, nie tylko, żeby przetrwać, ale również po to, żeby przeżywać w tym również i przyjemność. Kultywujmy to, co piękne i cenne w naszych ciałach, bo nasze ciała też są jak archiwa, jak czarne skrzynki, które przechowują w sobie wspomnienia doświadczeń, których być może nie byliśmy w stanie zintegrować, zrozumieć w momencie, kiedy tego doświadczaliśmy. Czyli ciało pamięta to, co traumatyczne, transformacyjne, ale też i przedwczesne, przedwcześnie doświadczone. Czego życie psychiczne nie było w stanie obsłużyć, to powierzone zostaje ciału jako pewnego rodzaju ograniczenia, stwardnienia, przewlekłe schorzenia, coś, co możemy doświadczać jako dyskomfort, ale w naszym ciele to jest jak amortyzacja, czy jak bezpiecznik. Zachowane zostaje to na później. To napięcie, którego nie dało się pozytywnie, twórczo rozwiązać tu i teraz, przekazane zostaje ciału na przyszłość. Kiedyś, kiedy dojrzejemy emocjonalnie, intelektualnie, duchowo, aby zająć się tym, wtedy to rozpakujemy. Przyjrzymy się temu z czułością. I tego nam potrzeba. Kiedy księżyc jest w byku, dajmy sobie czułe podejście do naszych ciał, które tak wiele przeżyły, które tak uważnie i dzielnie towarzyszyły nam we wszystkim, czego doświadczała świadomość. Osoby, które praktykują jogę, szczególnie wiedzą to, jak wiele powierzone zostaje naszym ciałom. Poprzez codzienną praktykę asan i oddychania i uważnego przyglądania się temu, co dzieje się w naszym ciele, poprzez jogiczną praktykę odkrywamy, że jesteśmy w stanie nie tylko z dyscypliną, ale i zrozumieniem ponownie doświadczyć tego, co w przeszłości zostało powierzone naszym ciałom. I w ten sposób uwalniamy się od tego, co było, na rzecz tego, co teraz możliwe. Oprócz tego, że mamy polaryzację dopełniającą polaryzację byka i skorpiona w tym kosmogramie, to jeszcze jest mocny archetyp ryb, dlatego że ascendent tego kosmogramu jest w rybach. W rybach obok ascendentu jest węzeł północny lunarny, mówiący o kierunku duchowego rozwoju. W rybach jest też Saturn, władca rzeczywistości społecznej i Neptun, władca ryb, również w rybach. Zarybienie, totalne zarybienie. Przypominam o tym, że Neptun na chwilę wrócił do ryb 22 października i w styczniu następnego roku przejdzie z powrotem do Barana, gdzie będzie już przez następnych kilkanaście lat, ale teraz jest jeszcze ważne, żeby skontaktować się z tą rybią energią przebaczenia, odpuszczenia i miłosierdzia przede wszystkim wobec nas samych. Bądźmy sobie miłosierne, miłosierni. Wybaczmy sobie to, że nie byliśmy w stanie z czymś się zmierzyć w przeszłości, że musieliśmy przekazać coś ciału w materii na zachowanie, aby później dotrzeć do tego i czule to rozpakować, czule się tym zająć. Ryby mieszają i łączą ze sobą wszystko to, co było i to, co będzie. Z empatią, bez osądzania, bez wywyższania. Poszukując pokoju, a od tego są ryby, musimy pożegnać się z wymierzeniem jakiejś ostatecznej sprawiedliwości, która miałaby ukarać, która miałaby pomścić. Pewne krzywdy nigdy nie zostaną pomszczone. I chociaż być może nie dorwiemy tych, którzy przysporzyli nam tyle cierpienia, o czym przypomina nam nasze ciało, to zawsze możemy wybaczyć sobie, że nie daliśmy rady, że nie byliśmy w stanie się obronić. Ale teraz mamy szansę o siebie zadbać. Z czułością, z empatią, w pokoju i w pogodzeniu. Bo tak jak mit o Persefonie przypominał starożytnym, że kiedyś będzie wiosna, tak teraz, kiedy doświadczać będziemy mroków jesiennych wieczorów, krótkie dni, dużo deszczu, zimny wiatr, to pełnia byka przypomni nam, że kiedyś jeszcze rozkwitniemy. Kiedyś jeszcze odżyjemy. Pełnią mocy. Ale teraz potrzebna jest regeneracja. Zejście w głąb siebie i czułe objęcie tego, kim jesteśmy. A jesteśmy przede wszystkim naszymi ciałami. Na tym świecie doświadczamy wszystkiego przez pryzmat naszego wyjątkowego, ukochanego ciała. Dlatego dajmy mu coś pięknego, bo ono jest zawsze dla nas, ono jest zawsze z nami. Ono nigdy nie zapomina i ono zawsze nas będzie wspierać. Kultywujmy naszą cielesność, tak jak kultywujemy roślinność na wiosnę, która odwdzięcza nam się pięknem kwiatów i słodyczą owoców.
Dajmy sobie coś przyjemnego. To wszystko. Dzięki serdeczne za Waszą uwagę, za Wasz czas i za to, że jesteśmy razem. Bez względu na okoliczności. Pa!